Filmik pokazuje proces ciągłej poprawy i ogólnie ulepszenia zastosowane w sypialni. Na początku mieliśmy materace rozłożone bezpośrednio na podłodze. Przynajmniej nie było obaw, że nam jakieś dziecko spadnie. Potem, jak widać, dorobiliśmy się regulowanych stelaży z Ikei. Jak dzieciaki urosły na tyle, żeby nie spadać z łóżek, przyszedł czas na docelowe urządzenie sypialni, czyli szafa, komody i same łóżko z ramą. Tak sypialnia wygląda obecnie. Odnośnie szafy robiłem osobny materiał. Tutaj dzięki temu, że mamy ramę do łóżka, można zastosować dwa osobne prześcieradła i zagłówki podnosić osobno. Bardzo fajną sprawą są lampki LED z Lidla z wbudowanym USB. Można regulować jasność oraz barwę światła. Tutaj mamy stację pogodową Digo. Też się dobrze sprawdza. Słuchawki pokazywałem nawet na kilku swoich filmach. W kącie stoi Marantz. Tutaj do niego są tannoje. Do Marantza podłączony jest odbiornik Bluetooth, ponieważ już trochę parę lat ma, akumulator zaczął mu siadać. Dlatego do niego podłączony jest powerbank, a powerbank ładuje się z USB w telewizorze.